Ja przede wszystkim jestem samorządowcem i to, co robię tutaj dla Słupcy, dla jej mieszkańców, to jest dla mnie rzecz najważniejsza i w pełni jak gdyby wypełnia ona moje aspiracje i zawodowe, i polityczne. Niemniej jednak, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, wybory do Sejmu jest to rywalizacja drużynowa i w tym kontekście jestem również na liście, aby ta lista przyniosła jak największą liczbę głosów, aby zdobyła mandat poselski. Jak to jest ważne, to pokazują właśnie poprzednie wybory, kiedy niewiele ponad dwieście głosów zabrakło do mandatu poselskiego, ale te głosy z kolei całej listy spowodowały, że P S L osiągnął próg wyborczy i mógł mieć po prostu reprezentantów w tym, w polskim parlamencie. Jeśli chodzi o już konkretnie to, to, to pana pytanie, to skupiamy się w tym momencie na uzyskaniu jak najlepszego wyniku wyborczego. Tak jak mówił klasyk Adam Małysz, koncentrujemy się na tym pierwszym skoku, a potem zobaczymy, co będzie dalej. Być może, być może to pytanie, które pan zadał, nie będzie miało miejsca, bo nie będzie takiej sytuacji.
A gdyby taka sytuacja zaszła?
A gdyby taka sytuacja zaszła, to ordynacja jest bezwzględna i wtedy automatycznie tracę mandat burmistrza Słupcy.